Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Ja mam na imię Ania i dzisiaj chciałam opowiedzieć Wam trochę o czymś takim. O zestawie, on się nazywa, słuchajcie, Denim Special Collector's Edition by knitpro. I z tego, co się orientuję, to ba- bardzo dużo osób ma te zestawy i ostatnio coraz więcej osób je jakby prezentuje, reklamuje, nie wiem, no pokazuje, że je ma po prostu w dostępie, tak? I opowiada o nich. I wiecie co, tak oglądając te różne vlogi, postanowiłam, że i ja trochę Wam opowiem o tym zestawie. A dlaczego? Dlatego, że sądząc po tych vlogach, które oglądam, to chyba mam ten zestaw najdłużej. A dlaczego? Mogę Wam to pokazać. Zobaczcie, to jest taki fajny, mały zestawik. Jego się otwiera, on jest tutaj na zatrzaski. To jest bardzo wygodne, chociaż ja z tego nie korzystam. To jest pierwsza rzecz. Otwiera się go i w środku jest taki, słuchajcie, suwaczek, który się normalnie odsuwa i z tego też nie korzystam, bo on jest cały czas odsunięty. Wewnątrz, słuchajcie, są druty. Takie malutka, taka, taka malutka kopertka. Ale zanim do tego przejdziemy, to jest tutaj kolejny suwaczek i powiem tak, te druty używam już, bo ja je używam i to bardzo namiętnie. Gdzieś od półtora roku z tego suwaczka praktycznie w ogóle nie korzystałam. Co jest jeszcze najlepsze, tutaj w środku, nie wiem tylko, czy to było to w zestawie, ale były też te blokery, igiełka i do tego była taka, słuchajcie, żyłka, taka, widzicie? Taka malutka niebieska żyłka. Powiem Wam tak, ta żyłka, ta żyłka ma od gwinta do gwinta, to ona ma w sumie, jakby tak powiedzieć dokładnie, to ta żyłeczka ma osiemnaście centymetrów. I z tej żyłki w sumie powiem Wam, może korzystałam dwa razy. Ona jest, wiecie co, na te takie obwody tutaj, żeby robić rękaw. To jest dosyć wygodne, chociaż ym, ja mam tutaj kilka takich też małych innych żyłek i z nich po prostu sobie korzystam. No z tej jakby nie korzystam, bo pokażę Wam jeszcze coś ciekawego. Mam tutaj w moich akcesoriach. Kiedyś Dagna Zielińska, jak robiła Easy Sweater, to pokazała, że ma takie fajne, malutkie druciki, którymi robi sobie te obwody tutaj. I słuchajcie, ja je sobie kupiłam. Zobaczcie.
Widzicie? Takie one są bardzo malutkie i one są tylko jakby chyba do, do mankietów. I one mają razem drut od początku aż do końca, to są dwudziestki. Jest dwadzieścia centymetrów. Początek i koniec. dwadzieścia centymetrów. A, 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 a. Czy to będzie widać? No widać, dwadzieścia, tylko odwrócone, dwadzieścia, ale nieważne. dwadzieścia. I to jest, słuchajcie, długość drutów, która idealnie sprawdza się do wykańczania tych mankietów tutaj. No nie powiem, jest tutaj taka trochę trudność, bo jednak trzeba przyzwyczaić palce do tego, żeby, wiecie, złapać te druciki i, no i dziergać. Ale jest to o tyle wygodne, że nie są one przykręcane, tylko są na jednej końcóweczce i dlatego może też wygodnie się tym dzierga. To jest a propos tych krótkich drutów. Teraz wracając do naszego zestawu, wewnątrz mamy tutaj taką malutką, fajną kopertkę i tą kopertkę, szczerze Wam powiem, miałam w ręce wiele razy, bardzo wiele. Bardzo często ją otwieram, chociaż czasem jest tak, że ją otwieram, biorę druty i później te druty cały czas gdzieś tam leżą w moich różnych akcesoriach i no i one tam są. I tutaj zobaczcie, mamy siedem rodzajów, siedem różnych grubości drutów, począwszy od trzech milimetrów, a skończywszy na, zaraz Wam powiem na ilu, na sześciu milimetrach. O, sześciu milimetrach. A dlaczego? Czy to będzie widać? No nie, nie widać. To jest sześć milimetrów. Z tych drutów sześć milimetrów nie korzystałam ani razu. Ani razu, bo chyba już mnie na tyle znacie, że wiecie, że najwięcej projektów to ja wykonuję na dwa i pół milimetra, trzy milimetry, trzy i pół milimetry, może jeszcze cztery. I ponieważ ja właśnie wykonuję najwięcej moich prac na tych najmniejszych drucikach, to mogę coś o nich powiedzieć. Zobaczcie. To są druty cztery milimetry. Na czwóreczkach nie mam śladów zużycia, żadnych. Więc tutaj, no, nie mogę się wyrazić, dlatego że ja tych drutów po prostu za, za często nie używam. Najczęściej w moich rękach lądują druty trzy i pół milimetra i one już noszą pewne minimalne, drobne ślady zużycia. Tego też nie zobaczycie, pokażę Wam zdjęcie. I to świadczy o tym, że są używane.
Jednak najwięcej używam drutów trzy milimetry i one już są, tota-, nawet widzicie, z daleka widać, one są już totalnie zdarte i można by powiedzieć, że się nie nadają do dziergania, ponieważ ja mm, tak się już przyzwyczaiłam dziergać tymi drutami krótkimi. Zobaczcie, jakie one są poździerane całe. Tak się już nauczyłam dziergać tymi drutami właśnie, że ja nie umiem jakby wziąć innych, tak? One są dla mnie bardzo wygodne, jak się nałoży na żyłkę, właśnie na przykład taką krótką żyłkę, no może nie taką, może nie taką, nie taką, jeszcze krótsza by się przydała. Może jakąś tutaj znajdę. Bo tutaj mam takie różne, wiecie, nie? Moje takie, mam takie pudełeczko tutaj i w tym pudełeczku ja sobie trzymam moje druty. Mam tutaj, o, no chociażby, no zobaczcie, no ta niebieska, nie? Nakładacie sobie, rozumiecie, te druty i wykonujecie wszystkie obwody. Ja bardzo często właśnie na tych drutach, o tutaj mam właśnie o taką żyłkę, trochę większa ona jest, trochę dłuższa. I ja na tej żyłce, o, na takim obwodzie wykonuję przeważnie szyję. I od szyi potrafię wykonać aż nawet do połowy karczku na tych krótkich drutach i na tej króciutkiej żyłce. To jest tak wygodne, bo wtedy cały czas idziecie dookoła, dookoła jakby. Nie musicie robić magic loopa, nie musicie wyciągać tych, y, y, tych żyłek, wiecie, tych długich żyłek, nie? Tylko po prostu się to robi bardzo, bardzo wygodnie i znacznie to przyspiesza y, sprawę, dzierganie w ogóle. Tylko niestety, no ja mogę powiedzieć, że one mi się już tak zużyły, że już coraz trudniej mi się nimi y, pracuje, dlatego że troszeczkę minimalnie haczy, chociaż podczas takiego przerabiania na luźno powiedziałabym, w ogóle nie czuć tego. Czasami jest tylko, że to takie czarne, co tutaj jest, to po prostu schodzi. I, i czasami widzę na przykład na ręce gdzieś mi zostaje taki czarny właśnie ten taki, ta farba taka czarna z tej, z tych drutów. Więc po półtora roku użytkowania tych drutów, tych drutów właśnie krótkich drutów, z których jestem bardzo zadowolona, no niestety fajnie by było, gdyby był, była możliwość na przykład doboru, wyboru takiego zestawu, że na przykład wybierzemy sobie, tak jak tutaj jest, zamiast na przykład szóstek, których w ogóle ani razu nie użyłam, nawet tych drutów pięć i pół też ani razu nie użyłam, Mo-, chociaż nie, może raz użyłam. To fajnie by było na przykład taki zestaw móc wybrać, na przykład, żeby były trzy razy trójki. No to by było super. Na pewno na dłużej ten zestaw by wystarczył. No i pewnie bym tak może nie marudziła, że się tak szybko te druty zużyły. Bo według mnie zestaw jest bardzo ym, przydatny, ale niepraktyczny. Może mnie tutaj firma knitpro, ym, nie wiem, nie wiem co. Yy, to nie jest, że nie polecam. Oczywiście ja nie mówię polecam, nie polecam, dlatego że nikt mi tutaj nie płacił za to. Ja sobie te druty, to znaczy ja je dostałam w ogóle w prezencie, yy, więc ja ich nie kupiłam. Ja je po prostu otrzymałam, ale w prezencie od no, kogoś z rodziny, że tak powiem, nie że z knitpro. Także no, mogę powiedzieć tak szczerze z serca, nie dlatego, że ktoś mi płaci za to, że ja to teraz pokazuję, nie? Nie, tylko dlatego mówię o tym, bo mam te druty i być może ktoś z Was się zastanawia, czy, te, czy tego zestawu sobie nie kupić. Wiecie, on kosztuje tak średnio od dwustu, jak znajdziecie, czterdziestu złotych wzwyż. Więc nie są to małe pieniądze i powiem Wam, że gdybym miała na przykład wybór, żeby sobie kupić ten zestaw, no to bym go nie kupiła. Dlatego, że większość z tych drutów po prostu jest nieużywana. Natomiast gdyby była taka opcja, żeby te druty właśnie sobie móc dobrać, żeby były co najmniej trzy trójeczki w zestawie, chociaż te druty, które najczęściej używacie, bo ja używam trójki, ale ktoś z Was może na przykład używać, nie wiem, czwórki najczęściej i te czwórki będą zdarte, bo powiem Wam, że one dosyć szybko się zdzierają. I ja nie pracuję jakoś, wiecie, uderzając tymi drutami nie wiadomo jak, no po prostu przerabiając tysiące tych oczek, no te druty mają też prawo się zepsuć, zniszczyć, prawda? I one, no ta farba nie jest tak dobrze jakby scalona z tymi drutami i ona się po prostu kruszy. Nawet miałam taki plan, żeby całkowicie tą farbę, o nawet schodzi, żeby ją, o schodzi, żeby ją całkowicie w ogóle zedrzeć, żeby one były po prostu srebrne, żeby nie było tego czarnego czegoś tutaj, bo one, jeśli chodzi o łączenie, to się tutaj kompletnie nic nie dzieje. Tutaj wszystko jest ładne, spójne, gładkie, nic nie haczy. Natomiast najgorsza jest tutaj właśnie ta farba, która po prostu, wiecie, jak z garnków schodzi. I dlatego, tak jak mówię, no ja bym tutaj, jeśli chodzi o te druty, nie poleciła. Ale mówię, jak kto lubi, jak kto woli, ja bym tych drutów nie zamieniła z kolei. Na pewno bym teraz bym nie wydała tyle kasy, żeby je kupić. To jest w ogóle na sto procent. Raczej bym poszukiwała takich drutów pojedynczych, żeby kupić i dokupować sobie ewentualnie takie rozmiary, które najczęściej używam. Natomiast jeśli chodzi o sam, sam w ogóle ten taki zestaw, no to on wygląda bardzo atrakcyjnie. Jest tu jeszcze taka rączka, słuchajcie, taki nie rączka, tylko taki, wiecie, do trzymania sobie go albo gdzieś do zawieszenia, taka zawieszka.
z której przez półtora roku też nigdy nie skorzystałam, więc ona jest tak, wiecie, no jak ktoś ma na ścianie, może sobie powiesić, oj, tak, żeby sobie wisiał taki zestaw kolejny, nie? No to jest mój jedyny zestaw, więc on gdzieś tam zawsze jest blisko mnie, bo no używam tych trójek. No więc takie moje zdanie na temat tych drutów i no mam nadzieję, że osoby, które posiadają te druty, yy, no będą zadowolone. Ja jestem zadowolona z prędkości przerabiania oczek. To jest yy, fajne, bo te krótkie obwody no, dają radę, nie? Natomiast jeśli chodzi o yy, zużycie, o, o ślady zniszczenia na tych drutach, no to wygląda to nieestetycznie i zawsze można sobie, mówię, zedrzeć tą farbę i pozbyć się jej całkowicie. To była, słuchajcie, kochani, moja recenzja dotycząca tych, tego zestawu Denim Special Collectors Edition by knitpro. I bardzo dziękuję Wam za to, że obejrzeliście tą recenzję. Może ktoś się skusi, żeby, żeby to kupić, może się nie skusi, może będą osoby, które chciały kupić, ale stwierdzą, że jednak faktycznie może lepiej kupować sobie pojedyncze trójeczki, czwóreczki i tak dalej, i tak dalej. Ale fajnie, jeżeli ma się taki też zestaw, bo on też ładnie wygląda, jest taki, wiecie, wiecie o co chodzi, nie? Wiecie o co chodzi. Zawsze można pokazać, że ma się zestaw. No ja mam. I jestem z niego zadowolona. Kończąc już tym pięknym elementem, życzę wszystkim pięknego dnia i udanych zakupów. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Ciao!